Dzień dobry. Tym, którzy są tutaj po raz pierwszy, pozwolę się przedstawić. Nazywam się Grzegorz Caputa i mam ogromną przyjemność prowadzenia tego kanału. Dzisiaj będzie przepis. Będzie film z przepisem na genialnego burgera. Na burgera samego króla, czyli na burgera Elvisa Presleya. Zapraszam. Legendarny Elvis Burger. Ten film jest odpowiedzią na komentarz, który pojawił się pod jednym z filmów. W komentarzu była informacja, kiedy będzie więcej przepisów, na przykład na burgery. Tada, dzisiaj. Dzisiaj mamy przepis na jednego z najlepszych burgerów, jakie robię. Dzisiaj burger Elvisa. I nasz burger Elvisa potrzebuje świetnego mięsa. Potrzebujemy 250 gramów antrykotu wołowego, najlepiej takiego od rzeźnika. Idziemy do rzeźnika, prosimy, żeby nam uciął kawałek przy nas, żeby to nie był taki kawałek, który gdzieś tam sobie leży w gablocie i wysycha. I najlepiej poprośmy, żeby nam zmielił ten antrykot, żeby mięso miało odpowiednią kleistość, nie dodajemy jajka, wody, ani żadnych innych wynalazków, tylko będziemy potrzebowali jeszcze odrobiny tłuszczu wołowego. Potrzebujemy 10% tłuszczu wołowego w mięsie. Najlepiej poprosić rzeźnika właśnie o ten kawałek, też żeby nam zmielił. Mieszamy to wszystko razem i mamy nasze mięso na burgera. Nic więcej nie potrzeba.
Mięso doprawiamy pieprzem i solą. Obficie doprawiamy. Zakładamy rękawiczkę i mieszając wyrabiamy. Formujemy dwa kotlety i odkładamy na chwilę. Z banana odcinamy końcówki, obieramy go, kroimy na pół i jeszcze wzdłuż. Nagrzewamy patelnię i grillujemy na niej kawałki banana. Po jednej i drugiej stronie, aż pojawią się charakterystyczne ciemniejsze paski. Bierzemy dwie bułki, przekrawamy. Podpiekamy pieczywo na patelni grillowej po jednej i drugiej stronie. 4 plastry boczku układamy na patelni i przesmażamy na tłuszczu, który się z niego wytopi. Pora na kotlety. Układamy mięso na patelni i co bardzo ważne, mięso nie może być z lodówki. Grillujemy kotlety po kilka minut z każdej ze stron, tak jak lubimy. Składamy burgera. Kolejno pieczywo, masło orzechowe, mięso, plastry podsmażonego boczku, grillowany banan, masło orzechowe na bułce. <laughs> Gotowe. Możemy podawać. Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrybowania kanału i komentowania. Do zobaczenia.